To nie jest opowieść o czasie. To jest wspomnienie krwi, metalu i ognia. Obraz, który pojawia się przed tobą, nie jest zapisem. To echo tego, co zostało wyparte z twojej pamięci. Zaczynamy.
Czy możesz opowiedzieć coś o historii naturalnej i ewolucji twojego gatunku? Jak starzy jesteście? Czy podobnie jak ludzkość wywodząca się od małp, wy również ewoluowaliście z prymitywnych gadów? Och, to bardzo długa i złożona historia.
Słuchaj uważnie.
Zabrzmi niewiarygodnie, wiem, ale to prawda. Postaram się opowiedzieć to w skrócie. Około 65 milionów lat temu wielu naszych mało rozwiniętych przodków z dinozaurzej linii zginęło w ogromnym globalnym kataklizmie. Nie była to katastrofa naturalna, nie żaden upadek asteroidy, jak błędnie uważają wasi naukowcy. To była wojna.
Nie twoja, ale i twoja.
Wojna pomiędzy dwiema wrogimi grupami obcych. Rozgrywała się głównie na orbicie i w wysokich warstwach atmosfery tej planety. Według naszej wiedzy była to pierwsza wojna obcych na Ziemi, ale z pewnością nie ostatnia, a nadchodzi kolejna.
Czujesz to, prawda?
Tymczasem od 73 lat na waszej planecie trwa coś, co nazwalibyście zimną wojną pomiędzy obcymi frakcjami. W tamtej odległej wojnie ścierały się dwie wysoko rozwinięte rasy. Ich nazw nie jesteście w stanie wymówić. Mogłabym je wypowiedzieć, ale zraniłoby to twoje ucho.
Nie próbuj ich wymawiać.
Jedna z nich była humanoidalna, podobna do was, choć znacznie starsza. Pochodziła z tego wszechświata, z układu w gwiazdozbiorze Małego Psa, z okolic Procjona. Druga, o której wiemy niewiele, była rasą gadów, ale nie miała nic wspólnego z nami. My wyewoluowaliśmy z miejscowych dinozaurów, bez wpływów z zewnątrz, z wyjątkiem manipulacji genetycznych, które później przeprowadziliśmy sami. O tym opowiem później. Ci przybysze gadzi nie pochodzili z tego wszechświata. Jak to wyjaśnić? Wasi naukowcy nadal nie pojmują prawdziwej natury wszechświata.
Wasz umysł zaprogramowany w sposób nielogiczny nie potrafi dostrzegać najprostszych rzeczy i opiera się na błędnych matematycznych założeniach. To również efekt pewnego genetycznego uwarunkowania, ale o tym też jeszcze opowiem.
Twoja pamięć została zablokowana.
Powiedzmy po prostu. Wasze rozumienie kosmosu od 500 lat praktycznie nie drgnęło. Mówiąc obrazowo, tamta rasa gadów nie przybyła z tego wszechświata, ale z innej bańki, w paśmie omniwersum. Nazwalibyście to może innym wymiarem, ale to też niewłaściwe słowo. Samo pojęcie wymiaru jest przez was błędnie rozumiane. Ważne jest to, zaawansowane istoty potrafią poruszać się pomiędzy takimi bańkami, wykorzystując, jakbyście to nazwali, technologię kwantową. Niektóre potrafią nawet bez technologii, wyłącznie siłą umysłu. My też mamy rozwinięte zdolności mentalne, ale nie jesteśmy w stanie zmienić struktury rzeczywistości bez technologii. Są jednak tacy, którzy to potrafią. Dla was wygląda to jak magia. Dla waszych przodków również. Wróćmy jednak do naszej historii. Rasa humanoidalna dotarła na Ziemię około 150 lat wcześniej niż gady. Zbudowali kolonie na ówczesnych kontynentach. Jedną na tym, co dziś nazywacie Antarktydą, a drugą w Azji. Żyli w zgodzie z miejscowymi dinozaurami. Gdy przybyły zaawansowane gady, koloniści z Procjona próbowali się z nimi porozumieć. Bezskutecznie. Wojna wybuchła w ciągu kilku miesięcy.
Szybciej niż się spodziewano. Zawsze tak jest.
Obie rasy nie interesowały się życiem na planecie. Chodziło im o surowce. Przede wszystkim o miedź. Dla niektórych zaawansowanych ras miedź ma ogromne znaczenie, nawet dziś. W odpowiednich warunkach przy polu elektromagnetycznym i promieniowaniu jądrowym może brać udział w tworzeniu stabilnych pierwiastków. Można dzięki niej generować szczególne pola siłowe, przydatne w różnych technologiach. Ale podstawowa formuła tych reakcji jest dla was zbyt złożona. Wasz umysł nie jest w stanie jej pojąć. Obie rasy walczyły więc o miedź Ziemi. Wojna nie trwała długo.
Na początku humanoidzi mieli przewagę, ale w ostatniej bitwie gady użyły eksperymentalnej broni, bomby fuzyjnej zaprojektowanej tak, by zniszczyć życie, nie naruszając surowców. Zdetonowali ją nad tym, co dziś nazywacie Ameryką Środkową.
To nie był przypadek.
Eksplozja nastąpiła w oceanie i doszło do nieprzewidzianej fuzji z wodorem. Efekt był znacznie silniejszy niż zakładali. Śmiercionośne promienie, tlen fuzyjny, opad radioaktywny, zima nuklearna trwająca prawie 200 lat. Większość humanoidów zginęła. Gady po kilku latach wycofały się z Ziemi. Nikt nie wie dokładnie dlaczego. Planeta znów była sama. Powierzchniowe gatunki zginęły. Wśród produktów fuzji był iryd, ślad, który wasi naukowcy błędnie interpretują jako dowód uderzenia asteroidy.
Kłamstwa zakorzenione w podręcznikach.
Dinozaury umierały nie tylko w wybuchu, ale w jego następstwach, opadach, zmianach klimatycznych, głodzie. Niektóre gatunki przetrwały jeszcze kilkaset lat, zwłaszcza w oceanach, ale i one wymarły. Zima nuklearna zakończyła się po 200 latach, ale Ziemia była chłodniejsza niż przedtem. Kilka gatunków przetrwało. Ryby, ptaki, małe ssaki, czyli wasi przodkowie, krokodyle oraz pewien mały, ale wyjątkowy dinozaur. Chodził na dwóch nogach, przypominał nieco iguanodona. Wywodził się z tej rodziny, ale był mniejszy. Miał około 1,5 metra wzrostu. Miał cechy humanoidalne. Zmienioną strukturę kości, większy mózg, kciuk, inny układ trawienny, oczy umieszczone centralnie, jak wasze. I co najważniejsze, nową, bardziej zaawansowaną strukturę mózgu. To był nasz bezpośredni przodek.
On był początkiem.
Niektóre teorie mówią, że mutacje tego gatunku powstały pod wpływem promieniowania. Nie ma na to dowodów, ale to możliwe. Ten mały, humanoidalny dinozaur, nasz przodek, ewoluował przez kolejne 30 milionów lat. I jak już wspomniałam, ewolucja bez ingerencji trwa znacznie dłużej niż wam się wydaje. W przeciwieństwie do waszego gatunku, który przyspieszono sztucznie.
Z czasem te istoty nauczyły się przetrwać. Dostosowały się. Zamieszkały w jaskiniach, używały kamieni i gałęzi jako narzędzi. Odkryły ogień i to był klucz, szczególnie dla ogrzewania krwi. Dla nas to kwestia życia. Przez następne 20 milionów lat natura podzieliła ten gatunek na 27 podgatunków. Dawne gady miały skłonność do dzielenia się, często bez większego sensu i podobnie jak z dinozaurami pojawiło się mnóstwo wariantów. Między tymi podgatunkami toczyły się prymitywne wojny o dominację. Natura nie była łaskawa. Z tych 27 aż 24 zginęły w wojnach, w procesie selekcji, przez niedostosowanie. Ich organizmy nie były wystarczająco rozwinięte, a najczęściej nie potrafiły odpowiednio regulować temperatury krwi, gdy zmieniał się klimat. 50 milionów lat po Wielkiej Wojnie i zagładzie dinozaurów na planecie pozostały tylko trzy technologicznie zaawansowane gatunki gadzie. Pozostałe były niższe, zwierzęce. Przez krzyżowanie, zarówno naturalne, jak i sztuczne, te trzy rasy zostały połączone w jedną. Wraz z rozwojem inżynierii genetycznej udało nam się wyeliminować skłonności do dzielenia. Według naszej historii i wierzeń wtedy właśnie narodziła się nasza rasa, taką, jaką mnie dziś widzisz. To było około 10 milionów lat temu. Od tego momentu nasza ewolucja niemal stanęła w miejscu. Pojawiły się jedynie drobne zmiany, głównie w kierunku bardziej humanoidalnego i ssaczego wyglądu. Ale już bez podziału na podgatunki. Jesteśmy bardzo starym gatunkiem. Podczas gdy wy wtedy byliście jeszcze małpoludami skaczącymi po drzewach, my tworzyliśmy technologię. Kolonizowaliśmy inne planety, budowaliśmy miasta na tej ziemi, które dziś nie zostawiły po sobie żadnych śladów. Manipulowaliśmy naszymi własnymi genami, a wy? Wasze geny wciąż były genami zwierząt. 10 milionów lat temu wasze małpie przodki zaczęły schodzić z drzew.
To było jakby wczoraj.
Zmiana klimatu, zwłaszcza na afrykańskim kontynencie, była kluczowa. Ale ewoluowaliście bardzo powoli, jak przystało na ssaki. I gdyby nie wydarzyło się coś niezwykłego, to nie siedzielibyśmy tu dziś i nie rozmawiali. Ja siedziałabym w moim wygodnym domu, a ty w jaskini, owinięty w futro, próbując zrozumieć ogień. Albo siedziałbyś może w jednym z naszych ogrodów zoologicznych. Ale sprawy potoczyły się inaczej. Dziś wierzycie, że jesteście koroną stworzenia, że to wy siedzicie w nowoczesnych domach, a my musimy ukrywać się, żyjąc pod ziemią i w odległych miejscach. Około 1,5 miliona lat temu na Ziemię przybyła inna rasa obcych. To była pierwsza od ponad 60 milionów lat. Zdziwiłoby cię to bardziej, gdybyś wiedział, ile różnych ras znajduje się dziś tutaj. To była nowa rasa humanoidalna, znana wam jako Elohim.
Ich cień wciąż tu jest.
Nie interesowały ich surowce ani miedź. Ku naszemu zaskoczeniu interesowały ich niezaawansowane małpoludy. Mimo naszej obecności na planecie, Elohim postanowili pomóc tym istotom, przyspieszyć ich rozwój, uczynić z nich rasę służebną na potrzeby przyszłych wojen. Wasz los nie był dla nas istotny, ale ich obecność już tak. Im też nie odpowiadała nasza obecność na ich nowej planecie zoo. I tak wasze szóste i siódme stworzenie stało się przyczyną wojny między nami a nimi. O tej wojnie możesz przeczytać częściowo w księdze, którą nazywacie Biblią.
Ale to nie jest cała prawda.
Ale spisano ją w bardzo dziwny sposób. Prawdziwa historia jest znacznie dłuższa i bardziej złożona. Czy mam kontynuować? Nie, nie teraz. Zrobiłem kilka notatek z twojej historii i teraz chciałbym zadać kilka pytań. Proszę, pytaj.
To wszystko zdarzyło się naprawdę, ale może tylko jeśli w to uwierzysz, bo prawda to nie zawsze fakt, to czasem wybór. Czas się kończy, ale opowieść trwa dalej.